Dokładnie w tym miejscu, niemal 200 lat temu, powstała kopalnia Wieczorek, a 100 lat temu modelowe zielone osiedle Nikiszowiec. Dziś ta kopalnia jest w likwidacji, ale to nie musi być jej koniec. Możemy dać jej nowe życie. Przyszłość Wieczorka może być zielona. Tak się składa, że ja również nazywam się Wieczorek. Artur Wieczorek. Pochodzę stąd, a historia mojej rodziny podobna jest do historii tej kopalni. Mój dziadek całe życie pracował na hucie. Moja matka jako pierwsza w rodzinie skończyła studia. Ja, dzięki Unii Europejskiej i życiu w wolnej Polsce, mogłem wyjechać na zagraniczne stypendia. Kiedy wróciłem, postanowiłem założyć własną firmę. Teraz zajmuję się sprawiedliwą, zieloną transformacją i wiem, jak olbrzymią szansą jest dla Śląska. W naszej metropolii może powstać kolej aglomeracyjna z pociągami co 6 minut, a do stacji będą prowadziły gęste sieci ścieżek rowerowych. A skąd weźmiemy na to wszystko pieniądze? Z odblokowania wreszcie Krajowego Planu Odbudowy i funduszy na sprawiedliwą transformację. Tu, w Mysłowicach, Katowicach i Tychach chodziłem do szkół. A dziś pracuję z nauczycielami i nauczycielkami i wiem, w jak dramatycznym stanie jest oświata. Dlatego moim priorytetem będzie edukacja. 20% podwyżki od zaraz. Większa decentralizacja i autonomia. Rzetelna edukacja klimatyczna, ale też lekcje na temat sztucznej inteligencji i nowych technologii. Wreszcie będę w Sejmie bronił praw zwierząt, bo psy, koty i inne zwierzęta to nie są bezduszne maszyny, ani materiał na parówki, tylko istoty, które mają swoją tożsamość i godność. I tak jak kopalnia Wieczorek, tak Śląsk może odrodzić się na zielono. Miejsca kopalń zajmą huby nowych technologii, a obok nich mieszkania komunalne na wynajem, a za fundusze unijne powstanie kolej aglomeracyjna i rowerostrady. Jeśli chcesz takiej przyszłości, wybierz Wieczorka.
Wybierz Wieczorka!